No, drużyno, za chwilę będziemy tu budować taką ścieżkę treningową.
Będziemy budować pięć stacji, gdzie można się zatrzymać i poćwiczyć. I to każda w innej części tego parku.
No, a dzisiaj zaczniemy...
A.
A? Hej, Sky!
Hej, drużyno Boba! Wszyscy już rozgrzani i gotowi do budowania ścieżki treningowej?
Tak!
Tak! To się nazywa sportowy duch!
Ale skąd ludzie będą wiedzieli, jakie robić ćwiczenia?
Takie tabliczki informują ludzi, co robić, widzisz? Na tej jest człowiek idący po równoważni.
A.
Ale dlaczego te stacje będą w różnych miejscach, a nie wszystkie stacje naraz w jednym miejscu?
Żeby ludzie musieli się przebiec z jednej stacji do drugiej.
Dzięki temu można się zdyszeć, zasapać i rozgrzać mięśnie.
Jejciu, ludzie to wszystko umieją robić?
No pewnie! Ludzie mogą zrobić wszystko, jeśli spróbują. Więc trzeba pokonywać ograniczenia i ciągle próbować zrobić coś nowego.
Jejku, jak ja strasznie chcę zrobić coś nowego, coś, czego jeszcze przenigdy nie robiłam.
No nieważne, biegnę do Rzekowa i z powrotem, a po tym biegu przetestuję nową ścieżkę treningową. <laughs> Ale będzie super! Do zobaczenia!
No, drużyno, słyszeliście Sky. Niedługo tu wróci, a kiedy wróci, ścieżka ma być gotowa.
A ja muszę zrobić coś, czego jeszcze nigdy w życiu nie robiłam.
Damy radę?
Tak, damy radę!
Ta drużyna Radeta pracuje razem wciąż. Wiele różnych zajęć ma i jak rodzina są. Przybij piątkę im i klaszcz, razem z nimi klaszcz. Pomocne, przyjacielskie dłonie do pracy rwą się dziś. Drużyną są, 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 są. Przybij piątkę im i klaszcz.
Wywierciłam wszystkie otwory na stacjach, więc możemy już budować dalej, Bob.
Świetnie. Dzięki, koparko. Skończyłeś montować drążek, Leo?
Tak, Bob. Muszę jeszcze wykonać szybciutki test.
Dawaj, Leo!
To się nazywa sportowy duch. Świetnie. Dobra, teraz drabinki i kilka ławek do pompek.
A na koniec zamontujemy poręcze gimnastyczne.
Koparko, skoro już skończyłaś, Leo może ci z powrotem zainstalować łyżkę.
Już się robi!
No pewnie, Bob.